The Last Resort. Jesteśmy na Florydzie. W tym miejscu w dziewięćdziesiątym pierwszym roku została zatrzymana Aileen Wuornos. Kobieta, serial killer. Jesteśmy w barze takim dosyć legendarnym i wszędzie, gdzie tutaj jesteśmy, są zdjęcia, podpisy ludzi, którzy odwiedzali to miejsce. Tu jest Charlize Theron, a, która na tych zdjęciach, która grała rolę Aileen Wuornos i dostała Oscara w dwa tysiące trzecim roku.
Oh, because when Mourinho won.
W dziewięćdziesiątym pierwszym roku tutaj właśnie Aileen sobie gdzieś na zewnątrz piła piwo. Zresztą zobaczmy, jak to na zewnątrz super jest. Miejsce jest niezwykłe, dosyć takie legendarne. Jesteśmy głęboko,
They will. I can see now, twenty-eight nothing.
głęboko na południu, na, na Florydzie. Proszę bardzo, pani Aileen Carol Wuornos i osoby, które pozbawiła życia. Dosyć taki drastyczny element, ale motocyklowy klub. Porozmawialiśmy z paroma osobami. Zobaczcie tutaj jeszcze. Tu są wszędzie opisy osób, które odwiedziły to miejsce. Czyli nie tylko Ted Bundy przyciągał, że tak powiem, publikę. Toalety. Crazy fun, co? No. I takie miejsce dosyć osobliwe. Uhu. Bomba. O. Tam można jeszcze wejść ewentualnie do tego samochodu. Także tutaj została stąd zabrana w dziewięćdziesiątym pierwszym roku w styczniu. Przez dziesięć lat, przez dziesięć lat
You know where the racetrack is? Go one mile. You got, you got, um, they're, they're probably not open today.
Okay, I'm.
You know the, on International with the racetrack.
były prowadzone raz na jakiś czas. No tam, tutaj mamy jej zresztą zdjęcie.
No, that's that way.
No, I'm. I'm my tire.
Oh, I'm just
I store.
O, to nie jest Charlize Theron, tylko to jest Aileen Wuornos.
My truck is parked down there at the store right here. Um,
Przez dziesięć lat prowadziła, że tak powiem, walkę jeszcze o swoje życie, ewentualnie
kinda hard on Sunday.
who's that?
apelacje i tak dalej, i tak dalej. W dwa tysiące pierwszym roku powiedziała, dobra, dosyć tego cyrku,
Al.
I mean, on Sunday, I was one harder.
dosyć e, tracenia pieniędzy podatników. Proszę wykonać dla mnie karę śmierci. I tak się zresztą dzieje w dwa tysiące drugim. Zastrzyk śmierci. I tyle. A rok później już mamy właśnie film, który zdobywa dla niej Oscara.
I go to Winners for a beer too, and then grab something to eat at uh,
Aha. Port Orange, Florida.
oh yeah, I thought they had the big party last night.
Miejsce dosyć osobliwe.
Fucking first Trinity, the woman, she brought uh, fish bites and chicken wings. Fucking girl bought